Na Brookhaven R P dodali drugą część karnawału. Więc w dzisiejszym odcinku zagraliśmy to sobie i, do, i kupiliśmy nowe limitowane rzeczy. Ale widzowie, piszcie w komentarzach wasze imiona, bo dodaję do dwustu znajomych na Robloxie. Więc dobra widzowie, ja już się nie doczekam wejść i zobaczyć, jakie są nowe nagrody. No w sumie już dwa zdobyłem. Znaczy dwie, więc sprawdźmy te nagrody, jakie właśnie tam są. I popatrzcie widzowie na to, mamy tutaj super kara, który już mam. Mamy Garden Glider, czyli taki lotnia po prostu, Popcorn Machine, Unicorn Prop i jeszcze jakieś. I tutaj mamy tą w ogóle nową, po prostu nową metodę. Znaczy nową rzecz, na której możemy zarabiać. Więc my sobie tam pójdźmy, bo my biednie stoimy i tutaj czekamy. Więc dobra, widzowie, musimy tam iść, mamy dopiero tylko trzydzieści pięć coinów. Więc dobra widzowie, jakoś mnie to tepnęło, nie wiem dlaczego. I teraz właśnie jest noc, bo jestem teraz na publiku. Zobaczmy, co ludzie tutaj robią. Po prostu sobie chodzą, tu jest jakieś dziecko. Fajne dziecko. Miło mi patrzeć na to dziecko. Jak to wygląda jak stare dziecko. Eh, to nie jest podobne do was, nie. Bo wojanki są lepsze niż ten typek. A może to wojan? Nie, dobra, nie wyzywajmy już go. Wojanki lepsze niż Biedronka. Znaczy nie, widzowie, mi coś odwala. Bo wojanki są lepsze niż Brookhaven. Nie, widzowie, pomóżcie mi, moja głowa. O! Nie, no dobra, sp- już spróbujmy pewnie nie gadać takich głupot, jak właśnie ten domek. Właśnie też sprawdzimy go dzisiaj. Więc mega fajnie i mamy, dostaliśmy pięćdziesiąt coinów, bo to jest nowa metoda na zarabianie, a my się widzimy, jak ja już zdobędę tysiąc. O nie, widzowie, nie wiem, jak ja to długo robiłem, ale już mam te tysiąc, bo już to prawie cała noc minęła. Więc dobra, zacznijmy sobie od Glider Toola i to kupmy. Wow, mamy Glider Tool. O, kupione. I możemy to kupić i jeszcze to. I widzowie, już nie mam pieniążków, ale dostałem mega dużo rzeczy. Także zobaczmy je teraz, więc sprawdźmy najpierw tą właśnie taką super furkę, super kara. I popatrzcie widzowie na to, to ma nawet ładne felgi. Co jest widzowie? I dodajmy teraz na samą max prędkość. Wcale nie, wcale nie chcę wjechać komuś w dom. Więc dobra, to po prostu jest mega piękne. No to jest taka sportowa, szybka furka, jeżeli chcecie na przykład zamówić lub kupić taką furkę. Tylko mnie nie stać, bo jestem za biedny, więc wziąłem testową. Więc sprawdźmy, tylko oby się nie wywalić, żeby mi po prostu nic się nie stało. I widzowie, o, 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 o.
No trudno, już niczego nie zrobimy. Będę musiał to spłacić. Znaczy nie spłacę, o, koło tam jest. Więc trudno, no będę musiał to spłacić. A w ogóle tam koło w ogóle znowu. Dobra, weźmy sobie teraz te propsy nowe, bo ogólnie teraz możemy te nowe propsy. I jestem mega ciekawy, jak one wyglądają. To tutaj one są i popatrzcie, wszystkie są za karniwal. No ja nie mam tych, ale mamy te znaczki, widzowie, popatrzcie, boom! Gamagę, nie wiem co to jest, ale mamy takiego pluszaka, na którym możemy usiąść, ale fajnie. Więc widzowie, mi się wydaje, że ten update jest jeden z najlepszych Brookhavenowych update'ów, więc kupimy zaraz jeszcze te i mamy normalnie taki popcorn, co jest widzowie, i to chyba działa, o nie, musimy to sprawdzić, czy to działa. I widzowie, tak to działa, to jest mega fajny po prostu update. I widzowie, mam taki plan, tylko musimy pojechać gęsią skórką. I widzowie, to jest mój najlepszy samochód w ogóle, jaki mam teraz w inwentory, bo popatrzcie na to, to mega jedzie się wcale nie tak, że zamontowałem turbo. Więc teraz mam taki pomysł, że weźmiemy po prostu domek, czekajcie widzowie, właśnie sobie to odczepimy i tutaj dajmy jakiś ten domek, ten limitowany, o popatrzcie. I widzowie, ja mam taki pomysł, że musimy najpierw na niego wejść i wtedy zużyjemy tego glidera i zobaczymy, czy nam się uda zarobić, jeżeli ktoś na tym będzie. Więc widzowie, już jesteśmy, tylko musimy jeszcze tutaj na samą właśnie tą tutaj górkę wejść. O, to, a, bo tutaj mamy taki mini parkurek, więc to mega fajnie wygląda. Więc pójdźmy sobie tym mini parkurkiem. I teraz w ogóle sprawdzajmy, żeby nie no gears. Um, chłopacy only. Więc teraz możemy pójść tą lotnią. E, nie! No gears, no, no właśnie. Więc teraz możemy tą lotnią polecieć i zobaczymy. Ej, ta lotnia jest mega kozacka, bo widzowie, popatrz, nie musimy to po prostu kamerką sterować i to wygląda szczerze mega fajnie. Pff, ale przywaliliśmy. O, dobra, czekajcie. Incydent i lądujemy! Więc uważam rzeczy te za lepsze niż te, ale ten domek szczerze jest w sumie chyba tą najlepszą rzeczą z tych wszystkich rzeczy, a drugą jest chyba to. Więc teraz musimy pozbierać na to czterysta, dwieście, sto, sto. O, widzowie, już tak długo to robię, ale mamy prawie następny tysiąc i myślę, że mnie stać, więc już nie musimy to robić. Więc dobra, kupujemy kolejne czterysta. Już poszło. Nie, mnie chyba nie będzie stać. Idealnie będziemy stać. Dobra, widzowie, teraz zobaczymy te wszystkie karnywale trupy, bo się mega wkurzyłem, więc kupiłem te wszystkie prawie karnywale trupy. Więc to, znaczy propsy, więc to jest chyba dobre i postawmy właśnie sobie takie, hmm, takiego miśka. O, nie możemy. Dobra, widzowie, to jest i tak dobre. No bo takie właśnie propsy możemy stawiać, że coś sprzedajemy, że jakieś miśki sprzedajemy, że możemy wygrywać.
I mamy też kanuna, więc kanon jest też mega fajny, bo prawie każdy, myślę, że używał tego kanuna, że po prostu się obracamy, obracamy i strzelamy i lecimy. Papa, siema, wow, i boom, boom. I tak po prostu nas to robi, więc to jest jedna z najfajniejszych rzeczy w całej po prostu grze. Po prostu w całej grze to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, więc znowu odpalamy tą bombę i o nie, nie, nie. Aaaa! Więc dobra, widzowie, już wiele przeszedłem, więc my się... Więc dobra, widzowie, musimy też sobie zrobić jakieś mieszkanko. I zaraz będzie koniec odcinka, więc kliknijmy w ten station. Musicie być Downtown Station. I pokażę wam coś fajnego w tym, po prostu z tymi fajnymi po prostu rzeczami. Więc po prostu zróbmy tutaj takie fajne kino właśnie na biegunach. Takie fajne na biegunach lub Helios. Więc dobra, zróbmy tutaj taki signature, że tutaj jest po prostu popcorn. I tutaj po prostu będziemy mogli też takie miśki, bo e, po prostu są też takie miśki, bo tu właśnie takie są. I też w kinach zawsze em, są pluszaki takie. Więc zróbmy obojętnie jakie kino i weźmy sobie te teraz krzesełka i tutaj dajmy. Po prostu je porozstawiajmy, żeby to wyglądało jak w kinie. I popatrzcie, widzowie, to wygląda na razie, zaczyna wyglądać jak kino. I tutaj musimy po prostu przykleić e, telewizor. Więc dobra, widzowie, już mamy ten telewizorek i możemy, myślę sobie, że możemy to po prostu postawić. I jest telewizor. Więc popatrzcie, jak to wygląda na razie. I tutaj mamy troszkę parę tych tutaj właśnie reklam, bo postawiłem. Więc w kinie też jest ważne, ważna jest właśnie taka też kontrola, żeby po prostu nie dało się właśnie tutaj po prostu ten, e, żeby nikt tutaj właśnie się nie wkradł, więc zrobię to taką, taki mini skaner, który, pokaz-, który sprawdza teraz, czy masz jakiś popcorn lub coś. Więc pierwszy też możemy też zrobić tutaj nagrywanie, bo w kinie zawsze czasami są takie em, rzeczy do nagrywania. I mamy też w kinie zawsze serwerownię, więc możemy postawić taką dużą serwerownię, bo myślę, że w kinach dużo jest serwerów, żeby właśnie tak chyba telewizor odpalić. Myślę chyba, no nie wiem, no i chyba jestem troszkę głupi, bo tak nie ma. O, i za- zapomniałem prawie najważniejszą rzecz, żeby ten film działał, musimy dodać taki skaner, czyli właśnie takie coś, które nam właśnie tutaj, patrz, wyświetla filmiki. I musimy też dodać do, to, do tego sterownię. Czyli właśnie byle jaki na przykład tutaj komputerek. Myślę, że taki gamingowy będzie spoko, bo każdy by chciał mieć taki piękny gamingowy ten. A ten... <laughs> A ten zamiast po prostu tak żeby kręcić filmy, to on sobie w Minecrafta będzie, znaczy w Robloxa będzie grał. Takiego fajnego, popatrzcie, wideo Roblox.
I to jest chyba stary Roblox, bo pokazuje mi nawet szczerze. I tutaj mamy tą właśnie serwerownię, więc mamy taką mini przejście. I żeby dobrze było, musimy też dodać strzałeczkę na przykład o tutaj, że po prostu tutaj się idzie, żeby po prostu oni myśleli i wiedzieli, że w tą stronę właśnie się idzie. I popatrzcie, jeszcze postawimy tam e, po prostu pyk signature i widzowie, i to powoli już zaczyna wyglądać. Musiałem też dodać taką kasę, żeby to wyglądało mega ładnie. Więc dobra, nasze kino się tak prezentuje, właśnie wam pokażę, więc pokazuję wam, jak się prezentuje nasze kino, po prostu się wtedy wchodzi. I mamy tutaj strzałki, żeby sz- i szedł tam. I mamy tutaj takie czujniki, żeby, żeby one sprawdzały, czy nie ma nikt tutaj właśnie takich rzeczy, że nie wnosi. Tu mamy taką kasę i mamy tutaj popcorn. I mamy tutaj po prostu do nagrywania filmików, żeby więcej było. Tu mamy serwerownię i tutaj mamy naj, najlepszą właśnie część. Tutaj mamy tą mini kamerkę i tutaj mamy ten telewizor. Nie, co to w ogóle leci w telewizorze? Trzeba zmienić, bo ja jestem chyba właścicielem tego kina. Więc dobra, my się widzimy w następnym odcinku i zobaczymy się w następnym odcinku. Elo! Nie no, siema.